Cześć, witam Was ponownie. Ja nazywam się Maciej Balcewicz i jeśli jesteście tu pierwszy raz, to miejcie tego świadomość, że czytam treść książki, którą napisałem jakiś czas temu, a zatytułowana jest ona Nina, tego w szkole Ci nie powiedzą. Wcześniej skończyłem czytać rozdział pod tytułem, jaki to był? Łopatologia, a teraz kolejnym rozdziałem na stronie 19 jest Prawda. Okulary założone, więc możemy czytać. Interesujący temat. Nie jestem pisarzem, więc wybacz mi, córeczko, mój kanciasty styl, w jakim próbuję przekazać Ci wiedzę, którą odkrywam na nowo. W przekazywaniu wiedzy dobre jest być dobrym psychologiem, a prawdę wyrażoną przez interlokutora zawsze można przyjmować w sposób twierdzący, przy użyciu słów tak jak również tak. Prawda i płynące z niej informacje dostosowują się do poziomu świadomości i percepcji odbiorcy. Tak samo adekwatnie do niego prawo rezonansu rozdziela pakiet informacyjny. I tylko taka część wiedzy zostanie przyswojona i zrozumiana, jaka potrzebna jest, aby pojąć rzeczywistość, w której aktualnie się uczestniczy. Innymi słowy, każdy posiada swoją indywidualną prawdę. Mówiąc alegorycznie, obecnie wśród ludzi na całym świecie istnieje tendencja, w której dwa płuca, jedno duchowe, a drugie materialistyczne, oddychają nierównomiernie, co powoduje dysharmonię informacyjną w oddechu. Sytuacja ta nie sprzyja syntezie informacyjnej i jest korzystna dla życia w niewiedzy, co prowadzi do oddalenia się od prawdy. Dla mnie wiedza jest żywym procesem, przekazem i nie bierze pod uwagę stagnacji. Podobnie aktualna i żywa jest dzisiaj informacja zawarta w zdaniu nic nie jest tym, czym nam się wydaje, że jest. Dlatego pora przewartościować całą tę iluzję i wynieść prawdę ponad drobiazgowy, przepełniony nacjonalizmem, egotyczny i sekciarski stan umysłu prosto ku systemowi miłości. Generalnie wszystko już było i jednocześnie dzieje się tu i teraz. To, co przekazuję tu tobie, to nic nowego. Ja tego nie wymyśliłem. Cała ta wiedza jest tylko przypomnieniem, bo wszystko jest w nas, tylko karty są przed nami odkrywane stopniowo.
Wyrażam jedynie intencję, pragnienie poznania siebie. Otwieram się na prawdę i jest mi ona przekazywana. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Informacje te są zapisane w przestrzeni zaświatów dla tych, którzy chcą poznać prawdę. Uwzględniają w swoim przekazie wiele płaszczyzn i są dostrajane do poziomu rozwoju duchowego, intelektualnego, materialnego czy kulturowego społeczeństwa. Informacje te są cały czas aktualizowane, dlatego do końca nie można utożsamiać się z prawdą, która była przekazywana 1000 lat temu. Nowe czasy z nowym duchem. Poza tym nie chcę, aby ten duch był pełen patosu, powagi i dramaturgii. Wszystko w tym świecie musi być racjonalne, przebadane, udowodnione i namacalne. Najlepiej na papierze z podpisem prezesa nieba. Szczególnie jeśli mowa o odkrywaniu faktów rzeczywistości pozazmysłowej. Maska powagi zakładana w chwili ujawnienia prawdy. Po co to? A może być na wesoło? Wielka mi rzecz. Odkrycie prawdy, która dla jednych będzie bajką, a dla innych sprawą oczywistą. Więc nie bądźmy tacy poważni, to wszystko już było i takie podejście wywołuje na mojej twarzy uśmiech. Podobnie jak na kacu po libacji alkoholowej. Przypominamy sobie urwany film, odkrywamy prawdę wczorajszej iluzji. Proponuję więc więcej dziecka w tym wszystkim. Potrzebujemy duchowego szaleństwa, oczywiście w pozytywnym sensie. Brak perfekcji jest piękny, szaleństwo jest geniuszem. Lepiej być absolutnie niedorzecznym niż absolutnie nudnym, jak mawiała Marilyn Monroe. Przykładowo, chcąc zdefiniować, czym jest dusza, wystarczy opisać zabawę wesołego dziecka, a na koniec dodać do tego do potęgi entej i definicja gotowa. Dziecko ma moc podobną do duszy. Wszystko może przeformatować w zabawę. Czasem się zirytuje i wrzaśnie, ale co z tego? Za chwilę o tym zapomina i dalej jest gotowa na radosne figle. No właśnie. Chyba o to chodzi. Chodzi o zabawę. Tak jak Fula Horak mawiała, że zbawienie to jest zbawienie. Mamy się bawić i być tym dzieckiem, które nie rozpamiętuje, jak coś się stanie, nie przejmuje się tym, za chwilę zapomina i dalej wariacje i zabawa.
Po prostu trzeba żyć w tym świecie, ale tak, jakbyśmy nie byli z tego świata. Bo mamy już świadomość tego, że pochodzimy z stanów świadomości niebiańskich, a tam nie ma tego typu problemów, co tutaj na ziemi. A właśnie te wszystkie problemy rodzą się z niewiedzy. Nie wiemy tego, kim jesteśmy i dlatego tak poważnie podchodzimy do tych spraw i dlatego nazywamy tą zabawę problemami. Co tu jeszcze możemy sobie powiedzieć? W przekazywaniu wiedzy dobrze jest być dobrym psychologiem. Właśnie o to chodzi. Być trzeba dobrym psychologiem, to chodzi o to, że nie każdemu można mówić o tych sprawach i pewnie też <laughs> znajdzie się ktoś przed monitorem, kto jak usłyszy to, co mówię, to powie, że oszalałem. No ale ja się tym w ogóle nie przejmuję, no bo mam świadomość tego, że tak to działa. Że nie każdy jest gotowy na przyjęcie pewnych informacji. Każdy z Was pewnie na swoim przykładzie wie o tym, że nie można jakby na siłę zmuszać innych do zmiany. Tak jak wcześniej wspomniałem, należy być przykładem i inni nas obserwują i wtedy przychodzą największe inspiracje. Dla mnie wiedza jest żywym procesem przekazu i nie bierze pod uwagę stagnacji. No bo tak jak mówiłem, nic nie jest stałe, to znaczy prawda ostateczna jest jedyna, wiadomo. I tą prawdą, prawdą miłości, dobroci, tolerancji i tak dalej, jeśli będziemy się kierować, to wszelkie inne prawa są tak naprawdę zbywalne.
Że prawo miłości jest ponad tym wszystkim i ono potrafi zrozumieć i tak przebóstwić nasze tutejsze zasady, reguły, wzorce przekonań i tak dalej, że w pewnym momencie przyjdzie zrozumienie i rozpoznanie i będziemy spokojni o to wszystko, co się wokół nas i wewnątrz nas dzieje. No bo tak jak wiemy, cała ta wiedza jest tylko przypomnieniem i wszystko jest tak naprawdę symboliczne. Każda rzecz, każda sytuacja w życiu, każda osoba, którą spotykamy, każde tak zwane problemy, każde nasze powodzenie i niepowodzenia, tak naprawdę to są znaki, drogowskazy, za którymi za tak zwanym drugim dnem albo trzecim dnem znajduje się informacja, która jest potrzebna nam do tego, aby zrozumieć samego siebie. Dlatego nie do końca można utożsamiać się z prawdą, która była przekazana tysiące lat temu. Dotyczy to właśnie też między innymi wszystkich ksiąg, świętych pism religijnych. Oczywiście te wszystkie pisma są napisane w taki sposób, aby to, w jakim stanie świadomości w danym momencie jesteśmy, zrozumieć co innego, więc im mamy szerszą samoświadomość, szersze pole widzenia, to będziemy dostrzegać ukryte prawdy w tych wszystkich pismach i wiemy, że nie do końca one są prawdziwe i przydatne do tego, aby zrozumieć sens życia i dostrzec prawdziwy cel. Bo z reguły one mówią nam prawdę taką, abyśmy w przyszłości Poczuli winę w sobie i ponownie chcieli się inkarnować. Z reguły wszystkie te pisma mają jakby taki ukryty zamiar. Co tu dalej? Ten właśnie brak perfekcji jest piękny, to co mówiła Marilyn Monroe. Co z tego, że ja tutaj często wam dukam. Nie jestem dobry. Nie jestem dobry w czytaniu. Lepiej mi idzie jakby pisanie, bycie w skupieniu, w ciszy. Wtedy jest mi łatwiej wyrażać swoje myśli. No ale cóż, jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i nie ma się co w ogóle tym przejmować. Ważne, żeby mieć coś mądrego do powiedzenia, prawda? A nie bleblać o typowych, przyziemnych tylko sprawach i nie oddychać tym płucem duchowym, tylko materialistycznym. Jakby trzeba dwoma płucami oddychać i myśleć sercem umysłowym. No i to chyba tyle na dzisiaj. Więc pożegnamy się w tym momencie i do następnego odcinka. Życzę Wam spokoju i tego szaleństwa, ale na trzeźwo, bez używek, bez zbędnych wspomagaczy zewnętrznych, bo tak naprawdę wszystko mamy w sobie, mamy moc i takie predyspozycje, że możemy bawić się bez jakichś tam substancji, które tak naprawdę na chwilę dają nam przyjemność, a w konsekwencji prowadzą do dysharmonii. Do zobaczenia.